Air Force One made in Poland. Jak to możliwe? Zbigniew Urbański, zapraszam na ciekawostki twardego resetu. Historia modernizacji polskiej floty samolotów do przewozu VIP-ów to jeden z podręcznikowych przykładów nieudolności kolejnych ekip rządzących. Nowe pomysły zmieniających się ministrów, kolejne anulowane przetargi i inne problemy spowodowały, że od niemal 15 lat jak bumerang wraca temat wyboru najważniejszych samolotów w naszym kraju. Możliwe jednak, że w końcu coś się ruszy w tym temacie, bo jeśli wierzyć ostatnim zapewnieniom ministra obrony narodowej, sprawa zakupu nowych samolotów zostanie wyjaśniona w ciągu najbliższych 12 miesięcy. Jakie samoloty mają szansę stać się polskim odpowiednikiem Air Force One? Pierwszym z samolotów, który spełnia kryteria, to Bombardier Global Express. Samolot ten oblatano niemal 20 lat temu, jednak od tego czasu przeszedł szereg modyfikacji. Jego najnowsza wersja XRS to prawdziwy samolot dyspozycyjny XXI wieku. Umożliwia zabranie na pokład do 19 pasażerów na dystans ponad 11 tysięcy kilometrów. To wystarczająca odległość, aby wystartować z Warszawy i bez międzylądowania znaleźć się w Los Angeles. Wszystko z prędkością do 934 km na godzinę. Jeden samolot tego typu to koszt mniej więcej 55 milionów dolarów. Kolejną propozycją może być dziecko francuskiego Dassault. Jego trzysilnikowa konstrukcja o nazwie Falcon 7X lata już od 2005 roku. Swoje uznanie znalazła wśród władz Francji, Monako, Nigerii i wielu prywatnych użytkowników. Samolot Falcon 7X jest nieznacznie tańszy niż propozycja Bombardiera, kosztuje bowiem 53 miliony dolarów. Oferuje przy tym zbliżone parametry. Prędkość przelotowa jest nieco mniejsza, a maksymalna ilość przewożonych osób podobna. To wszystko przy aż trzech bardzo ekonomicznych silnikach Pratt Whitney Canada PW307A. Efektem ich pracy jest również imponujący zasięg francuskiego cuda. Wynosi on aż 11 tysięcy kilometrów. Aby Falcon mógł przemierzyć taki dystans, na pokładzie znajdować się może maksymalnie 8 pasażerów z bagażem.
Positive rate. Gear up. Gear up selected.
Teoretycznie warunki spełniać może również seria samolotów Airbus A300. Oferowane samoloty w odmianie CJ, Corporate Jet, są bliźniaczo podobne do tych, które wykorzystują dziesiątki linii lotniczych z całego świata.
Różnice sprowadzają się do innej konfiguracji wnętrza i wyposażenia dodatkowego. Airbus A319CJ na tle wcześniej opisanych samolotów wyróżnia nawet dwa razy większa maksymalna masa startowa. Umożliwia zabranie na pokład od 19 do nawet 50 pasażerów. Ich komfort lotu jest oczywiście znacznie wyższy niż pasażerów samolotów rejsowych. Do takiego samego Airbusa wykorzystywanego przez linie lotnicze wchodzi nawet 3 razy więcej foteli. Zasięg tych samolotów jest zwykle zbliżony lub nieco mniejszy od samolotów typu Falcon 7X. Możliwość przewozu znacznie większej liczby pasażerów ma jednak szereg zalet. Samolot taki można wykorzystać przy organizacji uroczystości lub w sytuacjach kryzysowych. Koszt jednego Airbusa A319CJ nie jest do końca znany, ale szacuje się, że wyłożyć trzeba za niego prawie 90 milionów dolarów. No takimi samolotami to ja bym chętnie polatał. To wszystko na dziś. Do zobaczenia. Cześć!